Witam, dzień dobry. Dzisiaj przyjechałem z Noktą. Pinpointer, Digger. Przyjechałem do lasu. Takie coś tutaj. Ogniska chyba były kiedyś, na pewno były. No i zobaczymy, może ktoś coś zgubił, jakiś pierścionek, czy... Zobaczymy. Śmietnik tu jest, także może tu nie rzucali pulmosów, tylko coś lepszego. Może ktoś coś zgubił. Jest staw. Fajne miejsce, dosyć daleko od domu. Rowerem przyjechałem. Jeszcze baterii może mi starczy. No to nic. Zobaczymy, co wyjdzie. Może coś fajnego się trafi. Na razie. Jest ten pierwszy normalny sygnał. Pierwszy normalny, sensowny sygnał, nie licząc kapsli i polmosów. Zaraz wykopiemy online, bo kapsli to jest od gromu. Jest. Pierwsza monetka, pięć złotych, ale jakie strachane. pięć złotych, pierwszy dobry sygnał. Cieszy. Cisza. czterdzieści numer. No, nie wiem, czy jeszcze będą monetki. Mam nadzieję, że będą. Piątką się zaczęło. Wróży dobrze. A, żeby nie było, że nie zasypuję dołków. Mam drugi normalny sygnał. Też online wykopię, bo możliwe, że się nic nie trafi. Ale głęboko. Coś głęboko. O.
O, to nie będzie chyba pięć złotych. Cholera, coś za głęboko. Coś za głęboko. Niepotrzebnie się pochwaliłem. Będzie kawałek złomu chyba. Kurde. No. Już teraz to już słowo się rzekło. Trzeba wykopać, ale się pochwaliłem. Jeszcze łopaty nie wziąłem. Tylko digera. A, jest. I to miał być normalny sygnał, tak? No nic. Bywa i to. Jest następna moneta. pięćdziesiąt groszy. Zaraz. Nie. Nie, to śmieć. pięćdziesiąt groszy jest. To już pięć pięćdziesiąt. Prawie złoto. Chyba jakieś wino albo szampan. Wyglądało jak złotko. Pogoda luks.
Deszcz zapierdziela jak miło. Trzeba trochę uciekać. No i tak. Nokta jest wodoodporna. Tylko ja nie jestem wodoodporny. Pada zajebiście. Kurde. Może przejdzie. No i tak, tyle znalazłem. Jakiś pierdół, to nie wiem, to ciężkie. Chyba jakiś drut. Nic ciekawego, kapsli do groma. I dwie monety. pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Także tak, dwie monety i deszczu od groma. Będę zaraz uciekał, jak trochę przestanie padać. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.